Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony niepopularny, a tu jest Assassin's Creed Valhalla. Sekundkę jeszcze nie będę się ruszał, gdyż chcę sprawdzić jedną rzecz. Chcesz usunąć? Okej. Okay. dobra, y... stróż brata swego. Ogarnęliśmy strzały. Nasz braciszek tutaj jest. No, to, że on potrzebuje dychnąć, to jedno. My mamy wrąbaną kosę pod żebra przez Nerę. nie Without sense or reason, pay it no mind. I am not mad, Eivor. These things I see and feel, I know they are true. I know, brother. Now more than ever, you always spoke true. We should cast our eyes towards home. It's a long journey, and I am not well. Home? Eivor. On our journey here, I had much time to think. On the ecstasies and the agonies of our friendship. I am not the man I was. My time as the Jarl of our clan has run short. You must lead us now. Do you mean this? When Dark called you out and challenged you to a duel, you let him die with honor, in spite of his betrayal. He did what he felt was right. And I honored that. I recall our days in Oxenifort Shire... our search for the Saka Stone. You disagreed with my orders, but you followed them. You questioned my methods, my aims, but you did not disobey. And when I passed judgment on Holger, you let my sentence lie. Though I knew you disagreed, the look on your face said all. Oh, and I remember and admire the way you guided us from Norway to England. You kept my anger in check, my ambitions focused. It was a trying time. i in way. Way. In my fog of confusion, you have shown great wisdom and strength and leadership. Where you go, Eivor, I will follow. Our clan is yours to lead. Thank you, brother. I I won't let you down. You have a stormy look. Years ago, before we left for England, I saw a vision. A vision that foretold a betrayal. That I would betray you. I refused to believe it. I would never do such a thing, I told myself. But in the years since, I have robbed you of your dreams. Of England. Of Valhalla. If you feel I have wronged you, brother, I will make it right. We cannot unweave our fates, Eivor. All is laid before us, from the day we are born. To be angry at this would be like... Like wrestling the ocean. A pointless struggle.

What about it? He was just a bartender before he joined us, not even a very good one. That's when he learned his real purpose. He was like a, I don't know, like a singularity, you know, a vanishing point. All of human history seemed to converge on him. In 2012, the sun threw off a mass coronal ejection so large, it should have wrecked all life on Earth. I remember. I worked at Abstergo then. It was Desmond who saved us. He knew how to stop it. Abstergo claimed credit for that. Something about their satellite network. That's bullshit. It was Desmond. He pulled the switch that saved the world. But that switch is still on. Still generating a magnetic field. One that's growing stronger every day. The temple Eivor found. That's where the field originates. Exactly. And it's been running for eight years, getting stronger and stronger. It'll be dangerous now. Heat, radiation. Doesn't matter. We have to fix it. Shut it down. No, no, no. Slow it down. It's still protecting us. All of this is starting to make sense. Everything I've done, everything I've learned, it led me here to this moment. You'll need the staff for this one.

No, możemy tutaj sobie z nią porozmawiać. No, była jeszcze jedna osoba, która radziła sobie lepiej. Był to Desmond. Tylko Desmondzik y, wyparował. czy mogłem coś więcej jeszcze poczytać w chacie. Posprawdzać teren, poczytać. Wziąć berełko. Ale się dzieje. Wow. To faktycznie się podziało. No, chyba byłoby ci troszkę zimno. Twoje sygnały Zrozumiałem. Standing by. Berło z Odysseja ładne, ładne. Ale nie do końca pamiętam, jaki tam był motyw. Kurde, muszę sobie obiedzieć chyba swoje odcinki normalnie. <grym> Wow, tak bezsensowne słowa, i tak dużo zapamiętać naraz. Po co się odwracała do tych drzwi? Mogłaś na wprost.

Energy, not pieces of Eden. Well, it when over, can get a start going, you know? <laughs> <laughs> Shit, you're breaking up, Sean. Please, please, please. You're breaking up. Forget it. I'll call you when I'm topside. What are you to jest jeszcze ładniejsze. Na czerwono jest jeszcze ładniej. C. Tego znaczka nigdzie nie widzę. No, wybrałem ten znaczek, nie? No to, to, to gdzieś on się powinien podświetlić. Wyświetlić coś ten. Eee, ten się wyświetla. Ten tak samo. Ale te nie działają. Zazwyczaj nie robię pint screenów ani żadnych takich rzeczy, ale to jest takie miejsce, że warto. Ania ogląda Kung Fu pandę. Przyszła dzisiaj przez smurfy i trafiła na Kung Fu Pandę. Ho siup! O Psiasa Stało tyle czasu Stało tyle czasu i oczywiście Ktoś to zjebał Przyszedł człowiek, wszystko zjebał. Tędy można się po prostu wydostać do góry. Nie. Trzeba jakoś przepłynąć pod spodem. Nie. Tędy! a I'm genius. Kto by na to wpadł, że twórcy tak to specjalnie zaprogramowali, żeby tak to zrobić? hopsa co? Ooo. Tu się pojawia. Wow. No, nie patrz w dół. Na pewno nie patrz w dół. No i oczywiście 100 km wspinania się. A jednak nie. Ciekawe, czego bym próbował. A, bo to pewnie tu się troszkę powspinamy. Przejdziemy z powrotem na tamtą wieżę obok. Będziemy tak przeskakiwać, to jest najważniejsza część asasyna. Tych, tych takich, co ratujemy, świat. Że wspinamy się po ścianach w różnych kształtach i sposobach. W ostatnim, właśnie tym fragmencie, gdzie tam Desmond ratował świat, była dokładnie taka sama sytuacja. Właśnie chodziliśmy po takich ściankach, tam odkrywaliśmy. Ale to było fajne. Cała historia z Desmonda, jak się to łączyło razem. Chociaż tu jest podobna sytuacja, nie? Też się to łączy razem. Parę, jakby części, parę opowieści, które składają się w jedną sensowną całość. Aż mnie tak w nogach tak, takie uczucie, że, że grunt mi ucieka spod, spod stóp, mimo że siedzę. Jak widzę, co ona odpierdziela. Jak mamy lęk wysokości, to uu, nie uratowałbym świata takiego na... Spadłbym już 100 razy. Także. szacunek szacunek Nope. To nie było mądre. To nie było. Tu nie ma nic. Jest tu dalej bazim. Tam dalej jest Basim! It's just like the endness. It's just like the Animus.

O, są tym, czego szukamy. No, przez to nie przejdziemy. Nie wiem, czy my szukamy coś, po czym możemy przejść, czy mamy to po prostu ominąć? Czekać na możliwość? Aha! Za nami się coś zjebało. to robisz? Czy

Basim, you sent the message. You led us to Avor's grave.: Yes A hopeful message. Was it not? How? You've been trapped here for a millennium. Avor put you here. No I, sposobem, but I'm not alone, in place. Not I have a friend who helps me. Together, we read the calculations. After we located Eivor's probable resting place, I contacted you. Through the digital lasses that enwebs this earth like a spider's nest. In our day, all the world was connected like this a superorganism of technology. The staff you carry, the temples you have visited, all of it speaks as one. May I show you something? I imagine you can do anything you want in this place. Not as much as you might think. I am tethered to my body in a most uncomfortable way. But you can slow this machine down. You know how it works. Yes. We'll do it together. For another catastrophe is near at hand. This node of time. Has an ugly way of correcting itself. Go ahead. You're a hard man to trust. You must know that. Hmm. You're not obliged to trust me. But yeah. this is all I can offer. God damn it! Hmm <laughs> hmm. I. To go No, wyszedł stąd, bo go wypuściłaś. Wypuściłaś go. Już ma berełko, pewnie już tam się ucieszy, że przejmie świat. Białą postać poznamy w kolejnym odcinku. Bajo na razie, cześć!